Modelarskie Kowadło, witajcie, inbox, A Z Model, no tak, ktoś powie, masochista jakich mało, kolejny short-run, kolejny A Z Model, ale tym razem mamy model, najpierw może numer katalogowy, A Z siedem tysięcy sześćset pięć, Schneider-Grunau Baby dwa B, słynny niemiecki szybowiec. Tak ogłosi, tu jest jedno z dostępnych malowań czeskich, bo tym razem mamy to edycję malowań głównie czeskich, proszę bardzo. Pierwsze od góry klub, kluby generalnie, jeden, jedno słowackie, jak to słowackie. Tu są dwa najbardziej kolorowe malowania, pozostałe są raczej niemal identyczne. Farbki oczywiście Humbrol, no bo jak żeby inaczej niż Humbrol. Pudełko jest stosunkowo większe niż sam zestaw. Oto on, co znajdziemy w środku, folię i już. Znaczy ja już sobie wcześniej model otwarłem, a i owszem, żeby sprawdzić. Jakby się ktoś pytał, dlaczego się na niego zdecydowałem. <coughs> Przepraszam. <coughs> Po pierwsze inspiracja na innym portalu modelarskim, a po drugie chciałbym mieć jakiś fajny szybowiec w kolekcji, więc się zdecydowałem na ten oto egzemplarz. Moi drodzy, ciekawostką jest, że tutaj szybki nie są z plastiku, tylko z takiej oto folii. Mam nadzieję, że będzie to widać. No jeszcze przód do tyłu, tył do przodu. Proszę. Dobrze, że są cztery, to przynajmniej będę mógł się pomylić, zanim to solidnie uformuję. Płachta kalkomanii jest nawet, nawet duża. Mamy tu przede wszystkim wszelkie oznaczenia kodowe. Proszę bardzo. Widzimy tu. Ładnie to wygląda, moim zdaniem. Ciekawi mnie, kto, prawdopodobnie ktoś Eduardo podobny to drukuje. I tu mamy dwie myszki, a przynajmniej dwa gryzonie. I teraz tak, wyjątkowo, bo to nie jest norma, z tego co wiem w short runach, jest też większy pogląd na schematy malowania. Jest ich aż sześć, przy czym dwa są bardziej ciekawe i tu jest ciekawe, to to jest prawny marking. Nie wiem, co to po czesku znaczy, szczerze mówiąc.
No ale no właśnie, nie będę się wymądrzał. I tu mamy z tyłu jeszcze pokazane co, gdzie i jak umieścić. Napisy, głównie oznakowania. Na Skymail sprawdziłem, to wszystko oznacza, że to są samoloty były prywatne. No i tu teraz tak, rys boczny, znaczy rzuty, jak to powinno wyglądać. Krótka tam instrukcja, kolory, no niestety tylko Humbrol i to... No Humbrole są chyba te coraz mniej dostępne u nas w kraju, tak widziałem ostatnio w sklepie stacjonarnym. Wykaz części, niezwykle ważna informacja, ponieważ to jest short run. No ale to są pewne lekkie jaja jak berety. No bo patrzcie, tu mamy oznaczoną część czwórkę, która tak naprawdę jest siódemką. I tu się trzeba pilnować, żeby się nie pomylić. No i trzeba po prostu patrzeć, nie? Co i jak przylepić. No i też tu mamy y, uzupełnienie, że są dla niemieckiego Luftwaffe i po, dla pozostałych malowań. I że za zestawu siedem tysięcy czterysta sześćdziesiąt trzy jest jeszcze dodana część fototrawiona, żywiczna, przepraszam. No i dosyć prosta instrukcja budowy tegoż modelu, no bo nie oszukujmy się, części jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, osiemnaście części, ale przyjrzyjmy się im. Yy, największe jest skrzydło. Fajnie to jest oddzielone, tutaj trzeba przyznać, czyli to jest sklejkę, tu jest płótno, bo on był ze sklejki tak naprawdę. O, tu trzeba troszeczkę zeszlifować. Widać to pod światło, ale to nie jest nic strasznego. No jakiejś szczególnej faktury nie ma, no bo to faktury jakiejś głębszej nie miało. Tu jest kok-, elementy kokpitu. Nie ma kalkomanii, trzeba sobie to samodzielnie. Zastrzały, tak to się chyba nazywa, ktoś mi zwrócił uwagę przy filmiku innego czeskiego shortruna. A wygląda to fajnie, poddupnik, że tak to ujmę. W środku imitacja kratownicy odtworzona, od spodu też to ładnie wygląda. O, i dlaczego ten model mnie jeszcze do siebie przekonał? Bo mam w pudle jeszcze drugiego szybowca, Letowa, tylko tu mi się bardziej podoba sposób montowania płata. Są przynajmniej jakieś wypustki mocujące, czego w tamtym zestawie po prostu nie ma. I to mnie przekonuje. No i tak jak mówiłem, inspiracja na innym forum, portalu modelarskim. Yy, czy są jakieś dodatki? Owszem, widziałem dodatki z firmy Brengun, yy, tylko że one kosztują niemal tyle samo co model.
I tu już jak to woli, jeżeli ktoś chce wykonywać model prosto z pudła, no to myślę, nie potrzebuje żadnych dodatków. Czy są inne wydania? Tak, K P też ma ten model, widziałem w swojej ofercie i chyba jeszcze A Z Model ma dwa inne wydania, co najmniej. Dla kogo ten model? No myślę przede wszystkim dla fanów lotnictwa cywilnego albo dla kogoś, kto chce sobie urozmaicić kolekcję modeli lotniczych. Albo względnie chce polować na, na nagrody na konkursach modelarskich, taki żarcik. No i nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a tych, co się pojawiają, a nie subskrybują, też możecie dać subskrypcję, to nic nie kosztuje, mnie się robi ciepło na serduszku. Nie musicie przecież wracać później do tych filmów, no nie? E, wszystkich innych zapraszam do obserwowania moich mediów społecznościowych, to jest Facebook, TikTok, Instagram, jak również Blogspot, a na Patronite zaczynam regularnie uzupełniać moją galerię. Pozdrawiam, dzięki, cześć.